Widzowie. Dzisiaj gramy w grę Rower Parkour. A więc zaczynamy. Dobra. Pierwsza już przeszliśmy. Drugie. Wait, o. Troszkę ciężkie, nie wiem. Na zakrętach jest ciężko. Długo wchodziłem, ale czego się dziwić, bo gram na telefonie, to jest o wiele gorzej. Dłużej się wchodzi, więcej lagów. Widzę większość youtuberów, którzy ci dobrze grają, są na komputerach, a ja źle gram na komputerze. Właśnie dobrze gram na telefonie. Nie. O nie. Serio. To jest jakiś żart. Poczekaj. Nie! Byłem tak blisko. Poczekajcie tutaj taką chwilkę. Dobra. W sumie nie. Uda mi się. Hopa! Nice. Nie! To mówi, że można skakać na rowerach. Ale ja bym na waszym miejscu dalej skakał. Jedźcie na rowerach. W sumie taką pogodę nie, ale w lato tak. Na przykład jak ja jechałem, to nawet był taki deszcz, to jakoś się opaliłam. I byłem cały czerwony. Już jeszcze przez Krzczonowice, jeszcze przez Jastków. Więc długo miałem przejażdżkę. Bo to było na początku tego. Jeszcze nie wiedziałam, że takie będą te wakacje. Ale spróbuję jakoś się przejechać.
Nie, to sen. To już mi zajmuje 3 minuty. Może kiedyś będę nagrywał z Minecrafta, jak będę to przechodził. Nie. Ale będę miał serię z Minecrafta, że przechodzę Minecrafta. Już raz próbowałem, ale mi nie wyszło. Ale nie wrzuciłem na YouTube'a. No więc no. Dobra, nie no. Jakby nie można stać na rowerze, bo się przewalisz. Bo równowaga. Bo Roblox to serio głupia gra. Bo giniesz, a nagle się odradzasz. A więc to nie ma sensu. Nie! No, widzimy się, jak to skończę. Katastrofa. O, nie. Nie, nie, to dla mnie tortura będzie. Nie! Tylko są sprzeciw. To dla mnie impossible. Gdybym grał na komputerze, to by mogło być może łatwiejsze, bym nie miał takich lagów. Nie. Chyba użyję tego. Ja mam taki rower. Spin. O, mam jeden spin. Wezmę, co dostanę. Może motocykl? <gasps> Nie, Gravity Coil. Hello, I have gravity coil. Where is my gravity coil? Give me my gravity coil. My gravity coil. Where is my gravity coil? Cóż, ale najwyraźniej nie mam nic do powiedzenia i muszę jechać dalej. Nie.
No 5 minut nie dostać Gravity Coil, którego podobno dostałeś. To skandal. Dobra, jedziemy dalej. Ło! O! Nie! Bo blisko. Dobra. Jedziemy po prostu. Nice. Gdybym tak miał jeździć normalnie na rowerze, to by było fajnie. W sumie troszkę wolniej jeżdżę, bo w kółko robię. Bum. Nie no, dobrze jeździć na rowerze. Ale gra mnie nie lubi. Zdecydowanie. Może troszkę wolniej, żebym poprosił rower, panie? 10 sekund będzie działać. Ciekawe jak. Jak on działa. Gravity Coil nie działa. Do 11 mogę zrozumieć. Mam dwa spiny darmowe. Tylko uważam skandal. Jestem przeciw temu. Następny fejkowy Gravity Coil. Dobra, teraz nie działa ten Gravity Coil. Troszkę przynajmniej. No to dostałem drugiego, proszę nie Gravity Coil. 4 minute. Really? Dobra, najwyraźniej nie mam nic do powiedzenia i jedź. Coś, cieszę się, że coś w ogóle dostałaś. O. Nie? Nie! Ja już tam byłem. Czyli mogę nie zaakceptować spawn pointa po prostu? Co? Nie. Proszę, dajcie mi go. Wreszcie. Double jump. Wow, ale dobry double jump. Teraz. No, wreszcie mam.
To nic nie działa. Że troszkę działa. Ale też że troszkę. Nie skończy się ten film, dopóki tego nie przejdę. To będę grał chyba z godzina. To będzie następny godzinny film. A tamten godzinny film, który ostatnio nagrywałem, no nie wyszedł i źle wyglądał. Niefajny był. Gdybym mógł, to bym go poprawił. Dobra, nice. Bum. S. Dzień dobry. Wait, ale season pass. To był jakiś season pass. Ile zdobyliśmy tych pucharków? Po co mi pucharki były? O. Dużo się dowiedziałem. Nie no. Dostanę żadnego innego roweru. Katastrofa. A czy ja nie... I zobacz. Skaczę tak samo. Przez Gravity Coil? Może nie. Może to Gravity Coil nic się zmieniło. Już ten film trwa 2 minut. Dobra, nie. Łup, łup. Nice. Panie, taki labirynt to jest serio ciężka sprawa.
Taki ciężki labirynt, że panie. Dobra, nie chce mi się tego. Dobra, to mi się akurat chce. Ui! To też jest fajne. Ten to mi się chciało. A lagów też mi się nie chce. Takie mam. Jak zdobyć te pucharki? No cóż, chyba nie mam na nie odpowiedzi. Let's go! Teraz się dostanę, nie wiem co. Proszę. Jak mam to wywalone? No. Jej! Razy dwa trofea. Uff. O nie. Wiesz co, ja jednak nie chcę tu być. Nie chcę dwóch razy tu trofeum. Skoczek! Jaka to Małysz. Nie! A, tego jeszcze nie mówiłem. To subowania i lajkowania. 57 level. Już. I skórki na pazurki. Nie, to jest moje jakieś przysłowie. No. Zjeżdżanie w dół. To jego nie używam. To było bardzo dawno temu. Może by ta kola jakoś mnie walnęła, wiecie co? Nie chce mi się. Nice. Myślę, że z niej też tak zrobię. Nie, spiny za 24 godziny. Nigdy w to nie grałem, ale mi się należy nieskończoność spinów. Kiedy to powstało? To nie, to istnieje. Tyle należy spinów, bo nigdy w to nie grałem. Muszę dopiero to wejść, żeby się zaliczały. To każda gra.
No. Poproszę wolniejszy rower. Nie wiem, czy tutaj jest nawet motor, ale podziękuję. Word. No to jak dojdziemy do Worda drugiego. Piąty, szósty poziom. Nienawidzę YouTube'a czasami, przez to, że w kółko wyskakują brainroty. Ale że przez chwilę polubiłem brainroty, to ten czas był moim jednym z najgorszych czasów życia. No bo miałem na przykład że na przykład wypadki, nie wiem. Się to na przykład w kolano. To za bardzo nic nie było poważnego. Nie. Nie denerwuj się. Level 68 poziom. A więc no. Nie! Nie używaj jeszcze tego. No, no. This is tylko game. No wreszcie. Dobra, skaczemy. Nice. I doskoczony. Nie! Tak blisko. Już 18 minut. Prawie 19. Czy gorzej nie mogło być? Nie wiem. O, 70 level. A więc no za chwilę setka. Tylko jeszcze 30. Nie.
19 minut już. Op. Skaczemy. Ostrożnie chciałem powiedzieć, że to nie, nie, nara. Nice. Już nie możesz żadnego zmarnować. Tylko na 99 możesz zmarnować. Dobra, lecimy dalej. No, trochę bardziej w prawo. Lecimy. Ej, prowa. Widzowie, co najpierw robicie na spaghetti? Najpierw kluski, a potem sos, czy najpierw sos, czy potem kluski? Ja wolę najpierw wolę kluski, a potem na kluski sos. <clears throat> Już 20 minut. O dziwo, szybki czas, myślałem, że dłużej. Nie wiem, jakbym miał do 77, to by mi to po prostu bym podziękował. Kurna. Nie skipuj. Wiesz, że nie możesz skipować. Dobra, hop. I hop. O nie. Nienawidzę tego levelu, nie skipuj. Nie. Byłam tak blisko, a tak daleko. Uff. I hate this game. I really hate this game.
Jezu, dajcie mi już to przejść. Ja to nagrywam w nocy. Nie wiem, jak wam. Kiedy to oglądacie? To piszcie w komentarzu, kiedy to oglądacie. Ja tam o 20:46 już. Nie, no nie pomijaj. Przecież tyle przed tobą. A przeszłaś tyle. A więc się nie poddawaj i nie skipuj. Dobra, za chwilę już to przeszło. Nie. Dobra, to skocz po prostu. Zostało ci tak mało. Do celu i no przeszłaś. Uff. Było tak blisko. A, to ci nie odblokowałem. No to ciekawie. Takie jej, mam skip. Koło fortuny jedno, może z niego dostanę. Skip. A nie, Gravity Coil. Ale tu. Jeszcze nie. No, zobaczyłem ten napis skipa nagle. Miałem że skipa. Takie, nie, to jest sen. O, tak. Claim. To dwa. Nie wiem, ale fajnie, że dwa. Dla mnie good. Very good. Nice! Nice! Będę się cieszył z nie motoru. Nice. Dup, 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 dup. Nie skipuj.
Już się boję, co to może być to ostatnie. Dlatego chciałem przynajmniej jeden skip. Panie. Boję to skipować. Nie, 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 nie. Teraz bym był już na 96 levelze, jakbym użył tych trzech skipów. Teraz na 97, ten na 98. Było. Dlaczego to dźwięk? Czekaj, widzowie. No nie. Już przestał być. Nie wiem, czym był. G. X, E? Co to? O nie, równowaga, skip. Dobra, to już mogę przejść prędzej. Nie. Czy ja powiedziałem, że chcę? Tak jak myślałem, jest to coś. Skip. Proszę. I teraz tylko wam pokażę, jakie umiejętności się nauczyłem. A co zmienimy na rowerku? Rowerek. Nie umiem skakać. Nie wiem. Ui, ui, ui. Dun, dun, dun. Tego nie umiem, ale tak sobie po prostu zrobiłem. Taki trik. Czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie. Słuchajcie, na idealnym 27, 27 robię pa. Więc 3, 2 i 1. Nara.